W tym filmie instruktażowym pokażę, jak przesortować dane w sposób prosty i złożony. Sortowanie samo w sobie pozwala na szybkie wyświetlenie danych, w sposób, który ułatwia lepsze ich zrozumienie, organizowanie i odnajdywanie. W pierwszej części zadania należy posortować w prosty sposób każdą z kolumn, wykorzystując polecenie sortowania rosnącego i malejącego. Sortowanie rosnące to sortowanie od A do Z, natomiast malejące to sortowanie od Z do A. Należy więc ustawić się w dowolnej komórce bazy danych w odpowiedniej kolumnie, którą chcemy przesortować. Czyli w pierwszym przypadku, kiedy będziemy sortować dział rosnąco, należy ustawić się w komórce B szesnaście. Wybieramy polecenie sortowania od A do Z. Albo korzystamy z karty narzędzia główne z grupy edycja z poleceń sortuj i filtruj. Albo wchodzimy do karty dane i tam wybieramy sortowanie. Czyli sortujemy rosnąco od A do Z. Jak widać, dział został uporządkowany. Mamy działy od A do F. Następnie przesortujemy nazwisko rosnąco, czyli ustawiamy się w polu D szesnaście i wybieramy sortowanie takie samo od A do Z. Nazwiska nasze sprawdźmy, czy zostały posortowane alfabetycznie. Dokładnie takie sortowanie zostało stworzone. Ostatnie sortowanie, które nas interesuje, to sortowanie płacy malejąco. Czyli ustawiamy się w polu E szesnaście i wybieramy sortuj od największych do najmniejszych. Czyli największa płaca to płaca sto tysięcy, sto tysięcy, najniższa to dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Następnie przesortujemy w sposób złożony, który daje nam możliwość przesortowania kilku kolumn równocześnie, czyli czego nie mogliśmy wykonać w przypadku sortowania prostego. Ustawiamy się więc w pierwszej komórce bazy danych i wybieramy polecenie sortowania, korzystając z karty dane, wybierając w grupie sortowanie i filtrowanie polecenie sortuj. Sortowanie to polega na wybraniu odpowiedniego poziomu, ustawieniu sortowania i ustawieniu kolejności. Czyli mamy przesortować dział rosnąco, nazwisko rosnąco i wiek malejąco.
Jeżeli ustawimy się w dowolnej komórce bazy danych, to automatycznie zostaje wyłapany wiersz nagłówkowy i po wejściu do tego polecenia nasze kolumny mają opisy. Widać to klikając w sortuj według strzałkę w dół. Czyli wybieramy dział sortowanie wartości w kolejności rosnącej, czyli od A do Z. Następnie dodajemy kolejny poziom, nazwisko, sortowanie wartości, w jaki sposób rosnąco. I dodajemy ostatni poziom, sortowanie kolumny o nazwie wiek. Sortowanie występuje w sortowanie wartości. W jaki sposób? Od największych do najmniejszych. Zatwierdzamy i sprawdzamy, czy sortowanie zostało wykonane. Czyli mamy uporządkowane działy. Następnie w ramach tych działów sprawdźmy, czy zostało uporządkowane nazwisko. Czyli w ramach działu A mamy Ankers, Anderson, Barrett, Bockman i tak dalej. Następnie w ostatniej kolumnie sprawdźmy, czy zostało uporządkowane, uporządkowany wiek, malejąco. W przypadku pierwszej litery widać to dokładnie, czterdzieści dziewięć, trzydzieści cztery. W przypadku kolejnych liter alfabetu sortowanie zostaje wykonane do momentu, kiedy jest możliwe. Jeżeli nie jest możliwe, dane zostają nieuporządkowane. Zostało nam jeszcze sortowanie działu malejąco, nazwiska malejące i płacy rosnąco. Ustawiamy się więc w polu B szesnaście, wykorzystujemy to samo polecenie i albo usuwamy poziomy po kolei, albo zmieniamy sortowanie, jeżeli kolumny się powtarzają. Czyli mamy dział przesortować tym razem malejąco, czyli od Z do A, nazwisko również malejąco i w ostatniej kolumnie sortowanie występuje rosnące. Wybieramy tym razem kolumnę płaca, czyli od najmniejszych do największych. Zatwierdzamy i sprawdzamy, czy sortowanie zostało wykonane właściwie. Jak widać, polecenie to zostało wykonane jak najbardziej poprawnie.